Witam serdecznie wszystkich oglądających. A więc jesteśmy przed falownikami. No i dzisiaj L jeden string wschodni, dziewięć paneli pięćset pięćdziesiąt generuje osiemset czterdzieści watów. Następny falownik L dwa string zachodni, siedem paneli pięćset pięćdziesiąt generuje obecnie pięćset trzydzieści watów. I falownik L trzy string zachodni, sześć paneli pięćset pięćdziesiąt generujący obecnie czterysta czterdzieści, czterysta czterdzieści siedem watów. Taka jest obecnie produkcja na tej instalacji. Dzisiejszy dzień. Dzień jest taki troszkę ciepławy. Nie jest z mrozem. Turbina mianowicie w swoim żywiole, czyli pracuje i doładowuje bank. Jak widzimy, panele przed mieszkaniem były wczoraj wieczorem całe zakute lodem. Dziś obecnie lód się rozpuszcza, a praktycznie nie ma zasłonięcia paneli. Tam u góry jest i śnieg, i lód, i wszystko tam ogranicza. Tu produkcja jako tako jest. Wszystko chrupie. Skorupa się stworzyła. Tam paneliki lekko odtaiły również i produkują. Idziemy do mieszkania. Zobaczymy, a tam w oddali niebo jest zachmurzone, szare, w oddali mamy przebłysk, punkt świetlny imitujący słońce. Czyli z tamtej instalacji mamy około tysiąc siedemset, między tysiąc siedemset a tysiąc osiemset watów.
Jesteśmy przy instalacji w domu z falowniczkiem i z ładowarkami. Bateryjka pięćdziesiąt jeden i siedem, pięćset pięćdziesiąt cztery waty do baterii, dziesięć amper, pięćset dziewięćdziesiąt, łącznie jest siedemset trzydzieści watów z paneli, zasypanych paneli na szczycie dachu, czyli rząd niżej, a tu jest sam szczyt osiemdziesiąt jeden, a tu jest czterdzieści siedem, czterdzieści osiem. I energia się generuje, produkuje, magazynuje. Dzisiaj krótko, tutaj nie ma. Znikoma, znikomy pobór. Żeby nie przedłużać dzisiaj, zakończymy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Hej.